Pytania, które sprzedają, czyli w jaki sposób sprzedawać więcej poprzez zwiększenie ilości i jakości pytań, które stosujesz w rozmowie handlowej. Z mojego doświadczenia wieloletniego w sprzedaży i budowaniu firm, tak naprawdę to nie sama prezentacja oferty sprzedaje, tylko to, jakie pytania wcześniej zadasz i jakie informacje pozyskasz, ponieważ tylko na podstawie tych informacji, jakie pozyskasz podczas weryfikacji potrzeb, wtedy jesteś w stanie zaprezentować ofertę. I to na wielu poziomach, bo jeżeli oglądałeś, czy oglądałeś już inne moje filmy, czy o metaprogramach, czy o raporcie, to wtedy wiesz, jakie istotne elementy rozmowy handlowej muszą się zadziać, żeby ta sprzedaż była bardziej skuteczna. Więc dzisiaj porozmawiamy o pytaniach, ponieważ to pytania determinują to, jakie informacje pozyskasz. No bo jeżeli w ogóle komukolwiek chcesz coś sprzedać, no to musisz wiedzieć co i po co mu to, co ty chcesz mu sprzedać. Tak więc warto zbadać dokładnie te potrzeby, żeby później zaprezentować ofertę na podstawie potrzeb klienta. Ja wielokrotnie <laughs> prowadziłem sprzedaż różnie, ponieważ sprzedażą zajmuję się od dwa tysiące dwunastego roku. To była moja pierwsza praca w ogóle w sprzedaży. To na początku chciałem tylko i wyłącznie, żeby klient wysłuchał moją ofertę. Czyli dzwoniłem, pamiętam, sprzedawałem pozycjonowanie stron internetowych i modliłem się, żeby po wykonaniu telefonu ktoś pozwolił mi zaprezentować ofertę, chociaż ja sprzedawałem coś, co nie wiedziałem sam, co jest, bo nie wiedziałem, czym jest pozycjonowanie. I w tamtej firmie, w której pracowałem, wyglądało to w ten sposób, że dawali nam telefon, kazali nam dzwonić, sprzedawać pozycjonowanie, nikt nam nie powiedział, czym pozycjonowanie jest. I kiedy będziemy mieli osobę, która powie nam, dobra, to mogę porozmawiać na temat pozycjonowania, to wtedy mieliśmy im dać telefon i oni mieli kontynuować rozmowę. Więc byłem takim przesiewaczem, który dzwonił i, i, i pozyskiwał kontakty. Natomiast no, to, tamta sytuacja nie trwała długo. Później sprzedawałem ubezpieczenia. I w sprzedaży ubezpieczeń jedna kwestia jest bardzo ważna i bardzo istotna, ponieważ w sprzedaży ubezpieczeń, żeby komuś w ogóle zaproponować jakąkolwiek polisę, to musisz najpierw zbadać potrzeby. I tam zaczęła się moja przygoda z badaniem potrzeb, ponieważ kiedy byłem szkolony ze sprzedaży ubezpieczeń, to wtedy pokazywali nam tak zwany folder potrzeb, który wypełnialiśmy i tam były konkretne pytania do zadawania. I oczywiście te pytania były dobre, jeżeli chodzi o sprzedaż ubezpieczeń. Natomiast dzisiaj, ze względu na całe moje doświadczenie i całą moją wiedzę oraz neurolingwistykę, wiem, jakie zadawać pytania po to, żeby pozyskiwać konkretne informacje. Ponieważ ja mam takie podejście, że jeżeli uważam, że ten mój produkt komuś jest niepotrzebny, to ja mu go nawet nie zaproponuję, nie sprzedam. Sprzedaję ten produkt tylko osobom, którym uważam, że faktycznie on jest w stanie pomóc. No bo ja chcę mieć zadowolonych klientów, a nie klientów, którzy kupią i nie będą używali albo nie chcą, nie chcą stosować.
Tak więc to jest bardzo istotne. I to mogę uzyskać poprzez pytania w trakcie weryfikacji potrzeb. Po prostu. Więc na początku, kiedy już zaczynasz weryfikować potrzeby, to ważne jest, żeby zadawać pytania otwarte. I oczywiście mówimy, czym są pytania otwarte. Pytania co, kiedy, gdzie, z kim, jak. Jak jest super pytanie, typu jak siebie widzisz i tak dalej, i tak dalej. Całą listę pytań wrzucę Wam pod filmem. Natomiast dzisiaj porozmawiamy sobie o podstawach metamodelu. I teraz metamodel to jest bardzo szerokie pojęcie, które omawiam szczegółowo na szkoleniach N L P. Natomiast tutaj zajmiemy się samą podstawą, czyli samym, samymi pytaniami związanymi z metamodelem, po to, żeby odkryć nie tyle to tylko potrzeby, ale też motywację klienta. To znaczy, że kiedy rozmawiasz z klientem i on mówi ci, czego potrzebuje, na przykład, nie wiem, załóżmy sytuację, że o, klient do mnie przychodzi, dzisiaj miałem na przykład taką rozmowę, klient do mnie przychodzi i mówi, no Arek, bo obserwuję ciebie na Instagramie i ja coś tutaj chciałem popracować sobie ze swoją głową i powiedz mi, jak możemy popracować. No i teraz <laughs> jakby oczywiście ja nie byłbym w stanie zaproponować oferty tej osobie. Więc ja mówię, okej, z czym masz wyzwania w danym momencie? Co dla ciebie jest najtrudniejsze? No i wtedy ktoś mi mówi, ja wtedy drążę dalej. Mówię, okej, jak wygląda twój biznes? Ile sprzedajesz? Czego, co sprzedajesz? Jak sprzedajesz? W jaki sposób? Co jest wąskim gardłem u ciebie w sprzedaży? I kiedy ja podaję te konkretne pytania, to ja biorę obraz sytuacji klienta po to, żeby później móc mu zaproponować rozwiązanie. Mówię, ile przychodów twój biznes generuje, na jakiej marży działasz i tak dalej, bo wtedy ja znam spojrzenie na jego biznes i ja mogę zaproponować mu konkretną rzecz, ponieważ mogę zaproponować mu coaching jeden na jeden, jeżeli on tylko sprzedaje. Mogę zaproponować mu szkolenie N L P po to, żeby szybko nabył ogromne umiejętności. Mogę zaproponować mu długotrwały proces coachingowy razem z, ze szkoleniem firmy, a mogę zaproponować mu jednodniowe szkolenie sprzedażowe dla, dla, dla jego firmy, żeby szybko ściągnąć handlowców na, na wyższy poziom albo cykl szkoleń, żeby na przykład w trakcie roku potroić sprzedaż, czy jeszcze, jeszcze zwiększyć ją wielokrotnie. Więc to wszystko zależy od tego, w jakim momencie ktoś jest. Mówię, ilu masz handlowców, czy w ogóle masz handlowców, czy ty się zajmujesz sprzedażą, kto, w jaki sposób, ile czasu na sprzedaż poświęcasz, ile masz leadów, skąd masz te leady, jakie, jakiego rodzaju to są leady, czy to jest sprzedaż B dwa B, czy B dwa C. I te pytania powodują, że najpierw musisz złapać obraz i sytuację danej osoby. Kiedy już znasz tą sytuację, to dopiero wtedy do tej sytuacji dobierasz produkt, który klientowi zaproponujesz na bazie jego potrzeb. Jeżeli zaproponujesz komuś ofertę, nie znając jego potrzeb, no to jaką on ma motywację, żeby z tej oferty skorzystać? Wtedy pojawiają się obiekcje.
Więc takie przykładowe pytania, tak, związane z metamodelem, to może być coś takiego, jeżeli klient na przykład mówi, a już prezentujesz mu ofertę i on mówi, ok, no to, to, to nie dla mnie. I ty wtedy możesz się zastanawiać, ok, co, co konkretnie pana martwi w tym, w tym rozwiązaniu? Albo możesz zadać mu pytanie, jak pan widzi swoją firmę po wdrożeniu tego rozwiązania? Jak widzisz siebie z tymi umiejętnościami, które ja ci proponuję? Jak widzisz siebie po tych sesjach? Co będzie dla ciebie sukcesem? Po to, żeby pokazać, w jaki sposób, do czego my po prostu dążymy. Więc mamy metamodel do wykorzystania w trakcie weryfikacji potrzeb, żeby zbadać obraz klienta, natomiast później już przy prezentacji oferty i samym procesie negocjacji, jeżeli klient nam mówi, czy ma jakąś obiekcję, to wtedy dopytujemy o tą obiekcję. I teraz to jest bardzo ważne, z jakim tonem głosu my o tą obiekcję pytamy. Bo jeżeli będziemy atakować i z tonem atakującym, bo jesteśmy źli, że klient nie jest zainteresowany kupieniem tego, co my dla niego mamy, no to oczywiście to od razu staje się sytuacja starcia, tak? Która nie ma racji bytu w sprzedaży. My, jako sprzedawcy, jesteśmy doradcami naszego klienta. I teraz należy pamiętać, że metamodel związany też jest z takim modelem, który nazywa się G U Z, czyli generalizację usunięcia oraz zniekształcenia. I teraz, jeżeli chodzi o same generalizacje, nie będziemy omawiać całego modelu, bo jest to zbyt szeroki temat, ale powiem Wam rzeczy, które na ten moment chociaż trochę poprawią Wam już zrozumienie tego, w jaki sposób działa język. I teraz celowo tego użyję. Zawsze, kiedy ktoś mówi zawsze na przykład, to wtedy to jest, istnieje tak zwana generalizacja. No bo jeżeli ktoś mówi, sprzedawcy zawsze wciskają produkt, który nie jest im potrzebny, no to jest ogromna generalizacja. Ktoś musiałby znać wszystkich sprzedawców, widzieć wszystkie rozmowy handlowe. To oczywiście jest niewykonalne. Tak więc jeżeli widzimy taką generalizację, to możemy w jakiś sposób ją rozbić. A rozbić ją możemy podając tak zwany kontrprzykład. Czyli jeżeli mamy coś takiego, no to możemy powiedzieć, no, no ja rozumiem, ale wie pan co, na przykład ja ostatnio byłem, ja ostatnio byłem w sklepie, nie wiem, z butami albo w sklepie z ciuchami, ja ostatnio byłem i pani dobrała mi idealnie to wszystko, czego potrzebowałem. Więc nie czułem się w żaden sposób, żeby ktoś mi wciskał coś, czego, czego nie potrzebowałem. Więc chyba nie wszyscy sprzedawcy tacy są. No i wtedy już masz jeden kontrprzykład. No i wtedy klient już wtedy mówi, no dobra, no nie wszyscy, no ale większość albo wszystkie, które ja spotkałem. No i wtedy idziesz dalej po to, żeby zmienić klientowi przekonanie na temat tego, co tą generalizację, żeby zdjąć mu to z głowy, bo wtedy on będzie stawiał ciebie w roli takiego sprzedawcy. Jeżeli chodzi o usunięcia, to usunięcia są wtedy, kiedy brakuje czegoś oczywiście, czyli coś usuwamy w naszym modelu rozmowy. Czyli jeżeli na przykład mówię, że to rozwiązanie jest gorsze, tak, albo że, że można zrobić to taniej, Tak? Albo jest to, jest to, jest to za drogie. No i teraz to znaczy, że mamy coś do porównania. Tylko że to, z czym to jest porównywane, to znaczy, że to zostało usunięte i tego nie ma. Więc jeżeli ktoś mówi, że to jest za drogie, to mówisz, ok, no w stosunku do czego za drogie? Albo w porównaniu z czym, tak? Albo że jest gorsze, gorsze od czego konkretnie, nie? Żeby można było w takim razie to porównać, bo klient w głowie sobie porównuje, tylko że tutaj taki problem, który występuje, jest taki, że często porównuje jabłka do cytryn, czyli porównuje coś, co jest nieporównywalne. Bo jeżeli ja mam ofertę szkolenia, załóżmy moje szkolenie N L P, które tak naprawdę trwa dwanaście miesięcy, ponieważ jest osiem dni szkolenia, później dwanaście miesięcy masterminda, później jeszcze jest sesja jeden na jeden, kolacja integracyjna z grupą przedsiębiorców, do tego jeszcze mamy lunche w cenie i tak dalej, no to to jest ogromny pakiet całego szkolenia N L P. A jeżeli ktoś to porównuje z innym szkoleniem, gdzie jest tylko szkolenie i nic więcej, no to to jest nieporównywalne, jeżeli chodzi o wartość. Dlatego należy zawsze dopytać, z czym klient to porównuje, żeby pokazać mu, co porównuje do czego. Nasza usługa <laughs> często jest porównywana z czymś, z czym nie powinna być absolutnie porównywana, bo po prostu ma całkowicie inną, realną wartość. Tylko że jeżeli my nie dostrzeżemy takiego usunięcia, to wtedy mamy problem, ponieważ my się klientowi sprzeciwiamy, a nie pozwalamy mu samemu wywnioskować, że, mm, że to nie jest do porównania. Tak więc wtedy należy zapytać, ok, w porównaniu do czego to jest za drogie? Ok, jak wygląda tamta oferta? Porównajmy ją, żeby zobaczyć faktycznie, jak to wygląda. No i wtedy porównujesz i zobaczysz, no jeżeli masz gorszą ofertę, no to wtedy wyjdzie, że masz gorszą, ale to, no jeżeli masz gorszą faktycznie ofertę, no to klient nie jest głupi, tak? Kupi coś innego. Jeżeli twoja oferta jest lepsza, no to wtedy, mm, wtedy, wtedy możesz ty wygrać. Więc zawsze, zawsze należy wyciągać takie usunięcia po to, żeby móc później zadziałać, bo jeżeli klient coś z czymś porównuje i my nie mamy na to wpływu, to on w głowie tworzy te obrazy i na podstawie tego daje nam odpowiedzi, co dla nas jest niekorzystne. Następnie mamy zniekształcenia. I teraz pamiętajcie tylko, że ja ten model podaję wam w bardzo podstawowym zakresie. Jeżeli ktoś by chciał więcej, to oczywiście można przyjść do mnie na szkolenie N L P. Natomiast jeżeli chcesz nauczyć się jeszcze lepiej sprzedawać, to koniecznie pobierz mojego e-booka, darmowego, całkowicie bezpłatnego e-booka, którego napisałem o sprzedaży. To jest ponad trzydzieści stron praktycznej wiedzy, którą tam masz do przerobienia i wdrożenia i mam super recenzję o tym e-booku. Tak więc tutaj link poniżej masz, poniżej tego filmu, kliknij, pobierz swojego bezpłatnego e-booka, to będzie twój kolejny krok do tego, żeby zwiększyć swoją sprzedaż. A my przechodzimy do zniekształceń. I jednym ze zniekształceń ponieważ jest, jest ich wiele, ale jednym ze zniekształceń jest na przykład czytanie w myślach, czyli kiedy nam się wydaje, że wiemy, co inni myślą. Czyli <clears throat> jeżeli mamy klienta, który zakłada, co my zrobimy, albo jeżeli klient zakłada, że ktoś coś pomyśli, albo że ktoś się na coś nie zgodzi, tak? I że zakłada na przykład, a nie, bo wie pan co, żonie to się nie spodoba. Albo a szef, mój, mój szef to na pewno, na pewno nie będzie tym zainteresowany. To znaczy, że następuje mechanizm czytania w myślach i że on wkłada swoje myśli w czyjąś głowę. I kiedy my coś takiego mamy, to należy, jeżeli oczywiście to jest dla nas korzystne, wyciągnąć ten mechanizm na górę i w takim razie powiedzieć, okej, wie pan co, no to może zadzwońmy, może w takim razie wspólnie porozmawiamy. Ponieważ jeżeli mamy taką sytuację, że sprzedajemy komuś, kto nie jest stricte osobą decyzyjną i on to rozwiązanie ma przedstawić innej osobie decyzyjnej, no to wtedy mamy problem, ponieważ wiemy o tym, że nasz potencjalny klient przedstawi to tamtej osobie w całkowicie inny sposób niż my byśmy to przedstawiali. Nie ma bata, żeby przedstawił to tak samo. Nie ma takiej wiedzy na temat produktu. Jeżeli zadam mu pytanie, nie, nie musi koniecznie znać odpowiedzi. Może przyjść do niego w innym stanie, może szef mieć do niego jakieś inne problemy <clears throat> i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko będzie wpływało na to, że nie mamy wpływu na ten proces. Po prostu jakbyśmy, możemy sobie wyobrazić, że wypuszczamy naszego handlowca, tej, tą osobę w tej firmie, która nie zna dobrze produktu, która nie potrafi sprzedawać i tak dalej, i ona idzie do prezesa rozmawiać. Więc w takiej sytuacji to, co ja najczęściej robię, to proponuję wspólne spotkanie, ponieważ wtedy to ja jestem osobą, która zaprezentuje moje rozwiązanie. Ponieważ wtedy to ja jestem osobą, którą oni mogą zapytać. Ja jestem osobą, którą oni poznają. I dzięki temu zdecydowaną większość tych deali wygrywam, a nie przegrywam, ponieważ wtedy ludzie znają mnie na żywo. A to jest całkowicie coś innego, niż kiedy ty posyłasz kogoś, kto ma ci to sprzedać. Więc, więc jeżeli ktoś wkłada w czyjeś usta swoje myśli, to zawsze jest to czytanie w myślach, bo ktoś tak naprawdę nie wie, jak ten ktoś zareaguje. Wiecie, on nie ma takiej kompetencji, żeby wyciągnąć motywację, żeby wyciągnąć, wyciągnąć wartości, żeby faktycznie zaprezentować to zgodnie z metaprogramami, zbudować raport, wyciągnąć pytania metamodelem. Więc to jest duża nasza przewaga, kiedy my będziemy mieli okazję rozmawiać z tą osobą. Tak więc mamy generalizacje podstawowe, generalizacje usunięcia i zniekształcenia, które mogą nam wystąpić w rozmowie handlowej i z reguły występują, tylko należy zacząć je po prostu zauważać. Bo kiedy zaczniesz to zauważać, to patrzysz, a generalizacja, ok, w takim razie mogę rzucić kontrprzykład, mogę wejść niżej. O, usunięcie, ok, z czym to porównał? Tak? Z czymś to w głowie porównał, zrobił ten proces myślowy. W takim razie ja mogę się dopytać, mogę zobaczyć, czy to faktycznie jest porównywalne.
A tu możemy powiedzieć, o, czyta innym w myślach. No dobra, no to skoro on czyta innym w myślach, to w takim razie na razie należy doprowadzić do tego, żebym ja mógł na te myśli wpłynąć, żebym ja mógł tą osobę poznać. I teraz to jest jedno z założeń metamodelu. Oczywiście od tego są odpowiednie pytania i, i później do tego można dołożyć przeramowania. Natomiast o przeramowaniach nagram inny film i pamiętajcie, że to, co Wam mówię, to jest prosto do wdrożenia w Waszą rozmowę handlową, ponieważ te techniki, one działają. Ja sam tego używam na co dzień, sam aktywnie sprzedaję i budowałem sprzedaż w firmach, które sprzedały za ponad dziesięć milionów złotych. Więc są to piekielnie skuteczne metody, które pozwolą Tobie zwiększyć Twoją sprzedaż. Ja przypominam jeszcze raz, pobierz tego e-booka, którego masz poniżej, ponieważ to jeszcze bardziej rozszerzy Tobie pogląd na Twoją rozmowę handlową. Więc krótko podsumowując to, co dzisiaj mamy, to używaj pytań otwartych na początku, żeby wyciągnąć informacje na temat tego, w jaki sposób klient potrzebuje twojego, twojej, twojej usługi, twojego towaru, twojego produktu, jakie są jego potrzeby, jaka jest jego sytuacja, a później na podstawie tego, co uzyskasz, dopasowujesz swoją prezentację oferty, a następnie patrzysz, gdzie występują generalizacje, gdzie, wysunie-, gdzie występują usunięcia i gdzie występują zniekształcenia. Oczywiście można używać generalizacji, usunięć i zniekształceń celowo. To jest odwrotność metamodelu. Natomiast to o tym opowiem już w innym odcinku. Jeżeli te rzeczy są dla Ciebie bardzo przydatne, to wdrażaj je u siebie i zostaw mi subskrypcję oraz lajka i komentarz. Będę wiedział, że to oglądasz, będę wiedział, że te tematy są dla Ciebie wartościowe. A ja do, żegnam się na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku dalej będzie o sprzedaży. Trzymaj się, cześć!